Być w lesie z Anetą Chmielińską to po prostu <laughs> być szczęściarzem. Ja mam takie szczęście, ale tak naprawdę, Aneto, wszyscy mamy szczęście, jeśli y, odkryjemy Twoje podcasty, Dziko Przygody, jeśli odkryjemy Twoje książki przyrodnicze, które piszesz. Jesteś pedagogzką, edukatorką y, tych małych zwłaszcza, prawda, o przyrodzie.
Mm.
A my się spotykamy w takiej, w takich miłych okolicznościach przyrody, żeby porozmawiać o tym, jak uczyć maluchy, żeby one żyły bardziej świadomie.
Mhm. Myślę, że warto wyjść z takiego założenia, że może nie uczyć, tylko zakochiwać w tej naturze. Są takie skandynawskie badania, które właśnie pokazują, że jeżeli we wczesnym dzieciństwie dzieci będą miały bliski kontakt z naturą, to potem, kiedy dorosną, będą o nią dbały.
O! I przede wszystkim będą się dobrze rozwijały.
Tak, oczywiście.
Na to badania też mamy, prawda?
Tak, tak, oczywiście, że tak. Wychodzenie w naturę z dziećmi jest dla nich bardzo korzystne, jeżeli chodzi też o zdrowie psychiczne. To jest też, o co, też jest temat, o który warto zadbać już wtedy, kiedy one są młodsze, żeby pokazać, w jaki sposób mogą odpoczywać.
Mhm. Zakochiwać dzieciaki w przyrodzie, wtedy będą o nią dbały i co? I dawać przykład, bo dzieci się najlepiej uczą przez przykład.
Tak, oczywiście, że tak. Ja to powtarzam na każdych warsztatach dla nauczycieli właśnie, że najskuteczniejszym sposobem na nauczenie dzieci właśnie, że warto o tą przyrodę dbać i że warto na przykład zbierać śmieci, to jest po prostu zabierać worki, ze śm- worki na śmieci ze sobą do lasu i po prostu będąc w tym lesie, no zdenerwować się po prostu na to, że to, to leży i po prostu zacząć to zbierać.
Mhm. I z- zbierać nie swoje śmieci, nie przechodzić obojętnie, no bo obojętność to jest przyzwolenie, prawda?
Tak, oczywiście, oczywiście.
Jeśli jesteśmy obojętni, to znaczy, że przyzwalamy na to, że wyjdziemy z lasu, a te śmieci tam zostaną.
Tak. Tak, tak. Zbieranie też takich śmieci, bycie wspólnie w tej naturze, to też jest okazja do tego, żeby pokazać dzieciom, że to jest nasza wspólna przestrzeń, że teraz my możemy o nią zadbać, potem możemy wracać do tego miejsca i dzięki temu, że my coś tam zrobiliśmy, no to to miejsce jest dostępne dla innych też.
Mhm. Mhm. Mam przyjemność współpracować z takimi wspaniałymi ekspertami jak ty, Aneto, podczas trzynastej edycji Planety Energii.
Mm.
Powiedz, co twoim zdaniem Planeta Energii robi fajnego w kwestii edukowania?
Hmm. Ja najbardziej lubię widzieć tych nauczycieli, których my odkrywamy, <clears throat> bo to, że my mamy świetnych nauczycieli w Polsce, to ja wiem, ale w momencie, kiedy oni dostają materiały, kiedy dostają dostęp do przyrodników, oni naprawdę mogą błyszczeć.
Aha. Mhm.
I drugą taką rzeczą, którą ja bardzo lubię, to jest to, to jest nauczyciel, to jest coś, co powiedział nauczyciel właśnie w szkole, którą my ostatnio odwiedziliśmy, w szkole, która wygrała w zeszłym roku, że dla nich niesamowicie cenne jest to, że ktoś z zewnątrz przyjeżdża i mówi tak, robicie to dobrze.
Mhm.
I że to jest docenienie nauczycieli, to jest docenienie ich przed rodzicami, przed szkołą, przed miastem i oni w ten sposób mogą też zdziałać potem więcej, bo miasto widzi, że faktycznie to jest doceniane.
Super.
Ta dobra praca, którą oni już robili, a jeszcze kiedy są doładowani tą wiedzą, no to już w ogóle zaczyna się prawdziwa lawina. I to ja najbardziej lubię.
Aneta, a ty miałaś dobrych nauczycieli, takich pasjonatów, którzy ciebie zakochali w przyrodzie?
Hmm. Ciekawe pytanie, tak. Gdybym nie miała dobrych nauczycieli, to mnie by tutaj nie było.
No właśnie.
Mam takich nauczycieli z Których wspominam do tej pory z podstawówki. Z jednej strony nauczycielkę historii, która mi sprzedała właśnie te opowieści, która siadała na biurku i przez czterdzieści pięć minut opowiadała nam niesamowite historie, po prostu bajki o historii.
Mhm.
A z drugiej strony miałam też nauczycielkę biologii, która uważała, że każdy powinien wziąć udział w olimpiadzie z biologii, że każdy może, każdy potrafi się tego nauczyć, każdy potrafi się zakochać. I pamiętam, że też prowadziła jeszcze zoo w naszej szkole, gdzie po prostu na korytarzu można było przez szybę widzieć te wszystkie zwierzęta i dzieci były angażowane do tego, żeby się nimi opiekować. Także
Szczęściaro, chociaż ja ci powiem, że w szkole podstawowej też mm, wspominam miło w drugiej połowie, bo troszkę moi rodzice się przeprowadzali, ale pamiętam tę pracownię, ona była imponująca.
Mhm. Mm.
Mnóstwo roślin, akwariów, wiesz, to było po prostu odjazdowe, nazwę to kolokwialnie.
Mhm. Widać, że nauczyciel był z pasją.
Tak, nauczycielka, tak.
Mhm. Mhm.
Absolutnie było to wspaniałe. I też miałam kilku nauczycieli, zresztą zawsze to powtarzam, że ja nie byłabym w tym miejscu, gdyby nie mój wychowawca licealny, mój polonista, absolutnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, W tej edycji Planety Energii, e, która kładzie nacisk, jesteśmy w lesie, na to, żeby pokazywać, jak las jest ważny, można stać się ekobohaterem.
Mhm.
Jak się można stać ekobohaterem?
Ja ciągle powtarzam i to jest kolejna edycja, kiedy my, my to powtarzamy, że chodzi o te małe działania, że to nie jest tak, że to jest krop-, Tak, tak, tak.
Mhm. Mhm. W moim mikroświecie.
Czasem się uważa, że to jest taka kropla w morzu potrzeb i nie warto robić tych małych rzeczy, ale warto, bo one dają wiatr we włosy.
Zawsze warto.
To jest tak jak z małymi nawykami na co dzień, z prywatnymi nawykami.
Mhm.
Zaczynamy od rzeczy małych. Zaczynając od rzeczy małych, dostajemy, y, po prostu motywacji, rozpędu, tego wiatru we włosach, możemy robić rzeczy większe.
Małych rzecz, małych rzeczy jak? Dajmy przykład.
Jak na przykład gaszenie światła, zakręcanie wody, używanie jeszcze raz, raz różnych materiałów. Szkoła w ogóle jest świetnym miejscem właśnie, żeby o tym opowiadać. Jeżeli to będzie normalne dla nas w szkole, że gasimy to światło, zakręcamy wodę, zwracamy komuś uwagę, używamy jeszcze raz, to potem dzieci przynoszą te zachowania do domu, do rodziców i to tam staje się też normalne.
Wiesz, ja to pamiętam, mój tato taki był. Mama zresztą też, ale tato niezwykle taki ekologiczny, chociaż wtedy nie używało.
Mhm. Nie tak się to nazywało.
Nie tak się, to się po prostu nazywało oszczędzaniem, prawda?
Mhm. Tak. Ja uważam, że my mamy, tak, my mamy to we krwi takie zachowania.
I zanim... Tak!
Tak.
I zamiast w ogóle mm, wylewania w ogóle, znaczy nie, zanim wylało się y, wodę, no to się człowiek zastanawiał, gdzie ją zużyć. Dobra, do kwiatka, prawda?
Mhm, mhm, mhm.
Nie było marnowania.
Tak, tak.
Ja, ja troszkę y, na ten dobrobyt narzekam, że on nas tak y, rozpasł.
Mm. Mhm, mhm, mhm.
Rozumiesz, o co chodzi?
Tak, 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 tak.
Za dużo, wszystkiego za dużo.
Ja się z tym zgadzam i myślę, że natura bardzo pięknie nas tego uczy, że ważny jest ten umiar i wykorzystywanie rzeczy jeszcze raz. Natura też tak robi. Kiedy w lesie spadają gałęzie, potem te gałęzie są wykorzystywane na przeróżne sposoby. Z jednej strony to jest martwe dre-, martwe drewno, z drugiej strony ptaki tego używają.
Mhm.
I to, co mówisz o tym, że właśnie poprzednie pokolenia są przyzwyczajone do tego, żeby używać jeszcze raz.
Mhm.
Ja myślę, że to jest wspaniały kapitał. My powinniśmy tego używać i też zachęcamy w tej Planecie Energii, żeby rozmawiać z rodziną, żeby rozmawiać też z dziadkami na przykład, żeby te piękne zachowania, które my już mamy, my je umiemy, żeby one wracały.
Mhm. Mhm. Tak.
Powiedz, Aneto, skąd się wzięła u Ciebie ta pasja, żeby uczyć o przyrodzie te najmłodsze pokolenia?
Myślę, że ona zawsze gdzieś tam była, bo ja przez dwanaście lat byłam harcerką najpierw, więc ta przyroda gdzieś tam w moim krwiobiegu chyba krążyła, a ona wróciła w okolicach pandemii.
Mhm.
Ja wcześniej prowadziłam jeszcze zajęcia dla dzieci, takie leśne, przyrodnicze zajęcia, a potem zaczęła się pandemia i ja nie mogłam spotykać się z dziećmi na żywo, więc te opowieści, które ja wcześniej serwowałam kilku, kilkunastu osobom, zaczęłam nagrywać i zaczęłam je puszczać dalej w świat, w świat w internecie. No i od tego czasu powstało ponad dwieście odcinków yy, i okazuje się, że bardzo tego potrzebowaliśmy właśnie, tej natury i tego zakochiwania się w naturze.
Słuchaj, y, sytuacja y, w pandemii była taka, że mogliśmy znieść wszystko, tylko ten moment, kiedy nam zabroniono pójść do lasu, okazał się dla wszystkich najbardziej bolesnym momentem, prawda?
Tak. Tak.
Kiedy nas odcięto od przyrody właśnie.
Mm. Tak, no przyroda, przyroda daje nam wytchnienie. My jesteśmy częścią tej natury i kiedy się od niej oddzielamy, myślę, że bardzo mocno to czujemy.
Mhm. Y, Aneto, jak Planeta Energii może pomóc całym rodzinom dbać bardziej o przyrodę, o zwierzęta?
Mhm. Z jednej strony myślę, że chodzi o to, że te scenariusze zajęć, które my podrzucamy nauczycielom, one zachęcają do tego, żeby te dzieciaki przenosiły różne zachowania do domu.
Mhm.
Więc kiedy one uczą się, żeby gasić światło, żeby oszczędzać, żeby robić recykling.
Żeby, żeby myć zęby i żeby woda z kranu się nie lała bezsensownie.
Tak, tak. To z jednej strony właśnie zachęcamy do tego, żeby to przenosić do domu, żeby też opowiadać o tym rodzicom, ale z drugiej strony my też bardzo doceniamy nauczycieli, którzy z tymi działaniami wychodzą troszkę dalej. Więc nie, nie siedzą tylko w klasie i nie tylko w klasie przeprowadzają te przyrodnicze zajęcia, ale angażują też społeczność.
Czyli?
I na przykład kiedy rodzice przychodzą na wywiadówkę, też mówią o tym, że biorą udział w tej akcji i w związku z tym może możemy zrobić coś wspólnie.
Mhm. Tak, na przykład pójść do lasu i pozbierać śmieci.
Tak, ja w ogóle uważam, że to jest bardzo ważna rola nauczyciela, żeby dawać przestrzeń, żeby organizować.
Mhm.
Że czasem nie nauczyciel musi wszystko zrobić, ważne, żeby był kapitanem, który potrafi właśnie pokierować, dać przestrzeń, porwać za sobą, dokładnie, tak.
Mhm. Porwać za sobą.